Cześć, witajcie na kanale motoinfo kropka p l. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o wadach i zaletach Fiata Stilo. Fiat Stilo to model należący do niższej klasy średniej segmentu C, produkowany w latach dwa tysiące jeden a dwa tysiące siedem. Fiat Stilo produkowany był w nadwoziu hatchback trzy D, pięć D oraz Stilo Kombi. W ofercie Fiata Stilo zastąpił poprzednie modele Brava i Bravo. Fiat Stilo omal nie doprowadził do bankructwa włoskiego koncernu i okazał się jedną z jego największych wpadek. Stworzenie Stilo kosztowało ponad osiemset pięćdziesiąt milionów euro, a kolejne miliony pochłonęła gigantyczna kampania reklamowa. Pomimo udanej konstrukcji i wielu nowych technicznych rozwiązań, model sprzedawał się bardzo słabo. Stilo w standardowej wersji oferował bardzo bogate wyposażenie, co na tle konkurencji wypadało wręcz szokująco i miażdżyło wszystkie inne auta w tej cenie i w tym przedziale rocznikowym. Standardowe wyposażenie pojazdu obejmuje między innymi system A B S z E B D, dwie poduszki powietrzne, zamek centralny sterowany pilotem, klimatyzację manualną, elektrycznie sterowane szyby przednie z zabezpieczeniem przed przycięciem palców, elektrycznie sterowane i podgrzewane lusterka, elektrycznie sterowany obieg powietrza w kabinie, immobilizer ze zmiennym kodem, elektryczne wspomaganie układu kierowniczego, kolumna kierownicy z regulacją w dwóch płaszczyznach, komputer pokładowy ze wskaźnikiem temperatury zewnętrznej, nawiewy wentylacji dla pasażerów z tyłu, fotel kierowcy z regulacją wysokości, dzielona tylna kanapa, ogrzewany lub chłodzony schowek w desce rozdzielczej, tylna lampka sufitowa, zestaw wskaźników z monochromatycznym wielofunkcyjnym wyświetlaczem L C D, doświetlanie drogi dziesięć sekund po zamknięciu auta i wiele innych. No to sami musicie przyznać, że jak na standardowe wyposażenie, to jest ono ogromne i miażdży inne modele. Fiat Stilo oferował nam duży wybór silników. Jednostki benzynowe zaczynały się od pojemności jeden przecinek dwa litra, a kończyły na topowej wersji dwa przecinek cztery litra R pięć. Dostępne były również jednostki wysokoprężne o pojemności jeden przecinek dziewięć litra w różnej konfiguracji mocowej. Które jednostki warte są polecenia? No oczywiście jednostki benzynowe jeden przecinek dwa litra i jeden przecinek cztery litra. Jest to stara, dobra konstrukcja Fiata. Reszta jednostek benzynowych jest średnia. Nie polecam ani nie odradzam, jak kto woli. Co do diesli, to mamy do wyboru sześć jednostek. Ja mogę polecić Wam jednostki ośmiozaworowe o pojemności jeden przecinek dziewięć litra i mocy od osiemdziesięciu do stu dwudziestu koni. Te jednostki porównywalne są do popularnej, wręcz niezniszczalnej jednostki jeden przecinek dziewięć T D I na pompie. Literka M przy znaczku jeden przecinek dziewięć J T D M oznacza możliwość wtrysku paliwa w kilku dawkach, stosowana w drugiej generacji tych silników. Silniki szesnastozaworowe jeden przecinek dziewięć J T D są również dobre, lecz ich konstrukcja jest już bardziej skomplikowana i ewentualne koszty napraw będą znacznie wyższe niż w jednostkach ośmiozaworowych. Fiat Stilo w wersji trzy D Jest bardzo fajną i tanią propozycją dla młodego kierowcy. Po dołożeniu alufelg w rozmiarze numer siedemnaście i przyciemnieniu szyb auto bardzo ładnie się prezentuje. Kolejny plus to cena. Można go kupić za niewielkie pieniądze. Nadwozie Fiata Stilo jest dość dobrze zabezpieczone przed korozją. Sam miałem to auto w nadwoziu trzy D hatchback ponad cztery lata. To coś mogę o nim powiedzieć. Przeżyłem nim trzy kolizje, uszkodzenie głowicy, a dobił go na końcu śnieg spadający z dachu. Korozja jest. Jeżeli się pojawi, to jest jedynie w miejscach narażonych na bezpośredni kontakt z solą. W śnieżne dni korozja może nam się pojawić w miejscach zalegania śniegu, czyli są to okolice progów i nadkoli. Od spodu auto jest bardzo dobrze zabezpieczone przed korozją i ewentualnymi uszkodzeniami. Seryjny baranek bardzo dobrze chroni podwozie naszego Stilo. Powłoka jest naprawdę gruba i po tylu latach nigdzie nie odchodzi. Jedynie przednie sanki i tylna belka to elementy, na które musicie zwrócić uwagę, bo mogą być pokryte korozją. Wykonane są ze stali z cienką warstwą ochronną. Co do korozji, to jest jeszcze jedno miejsce, które rdzewieje w każdym Stilo. To tylna blenda, podświetlenie tablicy. Przykręcone jest one na stalowe wkręty, których za nic nie można odkręcić z powodu korozji. Wewnątrz są miedziane styki, które trzymają żarówki od podświetlenia tablicy. Miedź jest praktycznie całkowicie utleniona i wszystko się kruszy. Jedyne rozwiązanie to kupić używaną blendę w dobrym stanie, ale jest to dość trudne. A drugie wyjście to dołożyć ledy pod blendę. Jest to rozwiązanie trudniejsze, bo trzeba już dość mocno ingerować w samą blendę. W miejscu, gdzie zamontowana jest tylna blenda, na klapie bagażnika od otarć lakieru spowodowanych wibracjami blendy powstają zarysowania lakieru. Praktycznie każda klapa Stilo ma skorodowane narożniku w miejscu montażowym tylnej blendy. Dużym plusem Stilo to sportowa wersja o pojemności dwa przecinek cztery litra, dwudziestozaworowa jednostka R pięć. Stilo Abarth w nadwoziu trzy D jako zadbany egzemplarz naprawdę robi robotę, ale znalezienie zadbanego Stilo Abartha z silnikiem dwa przecinek cztery litra graniczy z cudem. Jeżeli już znajdziemy taki egzemplarz, będziemy mogli słuchać pięknej symfonii wydobywającej się z wydechu tego małego potworka. Wersja Abarth była sprzedawana ze skrzynią manualną, jak i również skrzynią Selespeed. Jest to zautomatyzowana przekładnia mechaniczna. No ale żeby nie było tak pięknie i cudownie, Fiat Stilo ma kłopoty z elektryką i elektroniką. Przytoczę tutaj częste uszkodzenia sterowników silnika. Sterowniki silników ulegają awarii głównie z przegrzania, bo seryjne sterowniki silnika montowane są na głowicy. Rozumiecie to? Na głowicy silnika, gdzie temperatura robocza wynosi ponad sto stopni Celsjusza, a sam silnik przenosi na sterownik potężne drgania. To wszystko jest zabójcze dla elektroniki w sterowniku. Majstry z forum Stilo znaleźli już na to sposób. Po zamontowaniu sterownika silnika na obudowę akumulatora lub na ścianę grodziową nie ma już mowy o uszkodzeniu sterownika przez przegrzanie lub odrganie. Kolejna upierdliwa awaria to wtyczka pod fotelem pasażera. Przez brak styku wywala nam różne światełka na liczniku. Tutaj to jedynie warto obciąć seryjną wtyczkę i kupić w sklepie elektrycznym zwykłą uniwersalną wtyczkę, polutować wszystkie przewody i będzie spokój. Psują się też silniczki kierunków nawiewów, tak zwane aktywatory w klimatyzacji automatycznej. Przejdźmy sobie teraz do wad i zalet. Zalety Fiata Stilo. Seryjne siedemnastocalowe alufelgi. Niskie koszty zakupu w połączeniu z bogatym wyposażeniem. Duży wybór seryjnych egzemplarzy niedotkniętych ręką mechanika druciarza. Bardzo ładny wygląd. Niskie spalanie w jednostce jeden przecinek dziewięć ośmiozaworowej i w jednostce benzynowej jeden przecinek dwa litra. Tanie części zamienne. Dobre zabezpieczenie antykorozyjne. Trwałe jednostki diesla. Mocne światła mijania, jak i światła drogowe. Każde z nich posiada osobną żarówkę. Dla lubiących szybką jazdę mocna jednostka benzynowa dwa przecinek cztery litra R pięć Stilo Abarth. Wady. Brak dostępu do wymiany przednich żarówek. Trzeba demontować różne części spod maski. Drobne, denerwujące awarie elektryki i elektroniki. Nietrwałe seryjne tuleje tylnej belki. Problematyczna jednostka jeden sześć sto trzy konie, która była bardzo często sprzedawana. Zdarzają się przypadki uszkodzenia elektrycznego wspomagania kierownicy. Miękkie seryjne zawieszenie, przez co auto przechyla się na bok w zakrętach. Dość częste uszkodzenia sterowników silnika. Moja ocena. Gdybym miał ponownie kupić Stilo, to jedynie byłaby to wersja jeden cztery benzynowa. Moja końcowa ocena to sześć na dziesięć punktów z powodu dość częstych awarii elektryki i elektroniki. Stilo jest ciekawą propozycją dla młodego kierowcy, który za niewielkie pieniądze kupi całkiem fajnie wyglądający i wyposażony samochód. Z kolei Stilo w nadwoziu kombi z silnikiem jeden przecinek dziewięć litra J T D ośmiozaworowy może być dobrym rodzinnym wołem roboczym, który naprawdę dużo zniesie. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam Was do subskrybowania i lajkowania kanału. Pamiętajcie o udostępnianiu materiałów z tego kanału. Niech materiały idą w świat, tak jak moje rozwalone Stilo. Trzymajcie się, moi widzowie, do następnego odcinka. Cześć!